Wczoraj pan premier Donald Tusk miał trzyminutowe orędzie i w tym orędziu dokonał samooceny, że teraz rząd weźmie się do pracy. W związku z tym sam przyznał, że do tej pory zbyt się nie przepracowywał. A więc czas najwyższy spróbować z innym premierem. I nie kwestia wotum zaufania, tylko konstruktywne wotum nieufności.
Wzywa pan do dymisji?
Nie stało się, nie stało się, powtarzam, nic, co by miało zakwestionować istnienie tej koalicji, natomiast stało się, jeśli nie wszystko, to bardzo dużo, by Donald Tusk przestał być premierem.
Panie
Każdy normalny człowiek, jak wygra milion złotych, to trzy razy sprawdza, czy to prawda. Jak człowiek się dostanie na studia, to sprawdza, czy to prawda, że się dostał. A oni są tak zadufani w sobie, tak pewni, tak pyszni, że na, na skutek błędu statystycznego w sondażu pan Trzaskowski ogłosił swoją żonę pierwszą damą, a siebie prezydentem. I ci ludzie jeszcze zaczęli w jakimś obłędzie skakać z radości na własnym pogrzebie. Gdy ludzie Bielana jeździli do Stanów się uczyć, to ci odpalali kolejny sezon House of Cards z polskimi napisami. Po prostu dlatego. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie?
Co tam się dzieje w koalicji rządowej wrze, a nastroje buzują. Atakowany jest sam premier Donald Tusk, a nawet znajdują się tacy politycy, którzy otwarcie mówią o potrzebie zmiany premiera. O tym i nie tylko o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapki w górę. Wspólnie budujemy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie, bo im więcej takich miejsc, tym lepiej dla nas wszystkich, dlatego z góry dziękuję za wszelkie wsparcie. Cały czas jesteśmy w trybie powyborczym, bo od wyborów prezydenckich, od drugiej tury wyborów prezydenckich minęło zaledwie kilka dni i emocje są naprawdę gorące. Przed wyborami mówiłem Państwu wielokrotnie, że jeżeli wybory wygra Karol Nawrocki, to wyzwoli to nową dynamikę, nie tylko na scenie politycznej, ale przede wszystkim w koalicji rządzącej. I to się dzieje. Te fragmenty wypowiedzi, które Państwo widzieli na początku, najdobitniej o tym świadczą. To tylko dwa głosy dwóch polityków, akurat z trzeciej drogi, czyli Marek Sawicki, marszałek senior z Polskiego Stronnictwa Ludowego i Michał Kamiński, senator. Ale takich głosów jest więcej. Głosów krytykujących Platformę Obywatelską, głosów krytykujących Donalda Tuska. Pytanie oczywiście, Jest jedno, co z tego wszystkiego wyjdzie, bo na razie ta frustracja i rozgoryczenie dominują w obozie rządzącym. Widać powolne, powolne głosy krytyki, widać powolną dekompozycję, ale oczywiście do jakiegokolwiek rozpadu koalicji droga jeszcze bardzo daleka. Ale być może właśnie dlatego Donald Tusk zapowiedział głosowanie nad wotum zaufania dopiero na jedenastego czerwca, a więc w przyszłym tygodniu. Już nie w tym, tylko dopiero w przyszłym. Być może liderzy muszą się porozumieć. A skoro o tym mowa, to liderzy koalicji już się spotkali i uznali, że właściwie to wszystko jest w porządku. O tym może w oddzielnym wideokomentarzu. Bardzo ciekawa sytuacja obecnie w koalicji rządzącej, bo koalicjanci wzajemnie zarzucają sobie najróżniejsze rzeczy i wzajemnie obwiniają się o porażkę Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Mało tego, politycy Platformy Obywatelskiej, przynajmniej część z nich, mają zastrzeżenia do Donalda Tuska i otwarcie atakowali Donalda Tuska podczas wieczoru wyborczego, wskazując, że to jest jego wina, że to jest jego wina, że Rafał Trzaskowski przegrał. No, takie głosy w Platformie Obywatelskiej jeszcze jakiś czas temu byłyby nie do pomyślenia i to pokazuje, jak chybotliwa jest teraz ta łódka. Niektórzy politycy koalicji rządowej, anonimowo rzecz jasna, przekonują, że to jest moment krytyczny, że ta łódka kołysze się teraz w największym stopniu od początku koalicji. Czy ktoś wypadnie za burtę? Zapewne nie, bo jednocześnie wszystkie partie, wszyscy liderzy wzajemnie trzymają się w szachu, wzajemnie trzymają się za gardła. Dziennikarze ujawnili między innymi rozmowy, czy fragment rozmów pomiędzy nimi i daleko jest od sytuacji optymalnej, daleko jest od nastrojów dobrych, ale jednocześnie liderzy zdają sobie sprawę z rzeczywistości. Zresztą między sobą rozmawiając, wprost powiedzieli, że nawet jeżeli nas nie będzie w Sejmie, bo będą przyspieszone wybory, to wy, czyli Donald Tusk i Adam Bodnar, pójdziecie siedzieć. No i to najdobitniej pokazuje, jaka jest teraz sytuacja i to też pokazuje, dlaczego ta koalicja się nie rozpadnie. Wszyscy zdają sobie sprawę, że choć nie jest najlepiej, że choć jest źle w koalicji rządowej, to jednak w tym momencie jakikolwiek rozpad, jakiekolwiek przyspieszone wybory zakończyłyby się totalną klęską. Wyborcy prawicy byliby podwójnie zmobilizowani, by zadać ostateczny cios znienawidzonemu przecież przez nich Donaldowi Tuskowi i jego rządowi.
E, Liderzy zdają sobie sprawę, zwłaszcza P S L-u, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, ale i Lewicy, że mogliby się nie dostać do parlamentu, że partie te mogłyby się znaleźć poza parlamentem. Dodatkowo zdają sobie też sprawę, że wówczas nastałyby prawdziwe rozliczenia. To wszystko brane jest pod uwagę przez liderów koalicji rządzącej, dlatego uważam, że to koalicja w tym momencie się nie rozpadnie. Dlatego mówiłem już Państwu, że w mojej ocenie Donald Tusk utrzyma, otrzyma wotum zaufania, utrzyma większość, ale tego typu głosy, jak Marka Sawickiego, jak Michała Kamińskiego, one nie znikną, one nie zgasną, one są podskórnie, ale są. W koalicji rządzącej właściwie buzuje, wrze i być może nastąpi taki moment, że będzie to moment krytyczny i wszystko to wybuchnie. Na razie trwa takie wzajemne podszczypywanie się, wzajemne kopanie pod sobą dołków. Politycy różnych formacji oskarżają się wzajemnie, no bo jedni oskarżają Platformę Obywatelską i sztab Rafała Trzaskowskiego, że prowadził słabą kampanię i skręcili w lewo. P S L to zwłaszcza bardzo mocno akcentuje, że to była polityka skazana na porażkę. Z kolei Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewica mają także swoje pretensje. I tych pretensji, szanowni państwo, jest naprawdę, naprawdę dużo. W obozie rządzącym jest ich naprawdę dużo. Stąd trudne dni przed koalicją rządzącą, ale chyba nie powinno nas to smucić. Im gorzej w tej koalicji, tym prawdopodobnie lepiej dla Polski. A do tego mamy już prezydenta elekta, który co prawda w sierpniu zacznie oficjalnie swoje urzędowanie, ale on też już będzie mógł działać. Jego głos, biorąc pod uwagę mandat, jaki otrzymał, będzie głośny i wyraźny, będzie słyszalny. Um, więc zmienia nam się diametralnie, już nam się zmieniła sytuacja polityczna i jej dynamika. Wszyscy ci, którzy uważają, że Donaldowi Tuskowi być może będzie teraz łatwiej, pomylili się i mylą się, ponieważ Karol Nawrocki, wszystko na to wskazuje, będzie prezydentem twardym, zdeterminowanym i dużo bardziej asertywnym wobec rządu Donalda Tuska. Ja na koniec, jak zawsze, bardzo Państwa proszę o komentarz. Jak Państwo widzą to, co dzieje się w koalicji rządzącej, czy Państwa zdaniem dojdzie do jej ostatecznego rozpadu, czy też nie? Karol Gac, kłaniam się nisko.